Co? Idziemy? <laughs> Idziemy? Dzień dobry, dzień dobry! Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz jestem już bardzo podekscytowany. Tak samo jak moje psy, zobaczcie. A to podekscytowanie wynika z tego, że są u mnie już nowe kurki. Przybyła fala uchodźców. Fala uchodźców, ja tak sobie je nazywam. Fala uchodźców. No jest fala młodej zbrodni, to jest też fala uchodźców. Zobaczcie, tak ładnie zapakowane. Dwa pudła, dwie przesyłki, duże. No był dzisiaj u mnie kurier. Miałem też dzisiaj pewien epizod, ponieważ tak jak chyba wspominałem wam w poprzednim odcinku, zawoziłem osobiście moje kurki do pana, który zakupił ode mnie dwa, trzy ptaszki, czyli Karolinę, Balbinę i jednego z kogutów. Serdecznie tutaj pozdrawiam pana. Będziemy w kontakcie, jeśli chodzi o rośliny egzotyczne, <laughs> bo niewykluczone, że pojawią się tutaj u mnie również takowe, ale to z czasem. Natomiast w tej chwili otwieramy. Otwieramy, bo ja się już nie mogę doczekać. Tutaj są dwa osobniki, bo tutaj jest kogut i kura, a tutaj będą cztery kury. Otwieram na waszych oczach, słuchajcie. Na waszych oczach otwieram i nie mogę się doczekać, jak one wyglądają. Ja za chwilę wam, za chwilę wam je zaprezentuję. Kogucik jest, a przynajmniej powinien być. Trochę taki porcelanowy, więc myślałem o tym, żeby nadać mu imię Fajans. Ale zastanawiam się, czy będzie Fajans, czy będzie, czy będzie yy, Kazik. Choć tutaj jest napisane Rafał. Ale no nic, jeśli nawet miał na imię Rafał, to, to teraz będzie miał inaczej na imię w kurniku Kazika. I albo będziesz Fajansem, albo będziesz Fajansem, albo będziesz Kazikiem. No pokaż, pokaż nam się, jak ty wyglądasz. Jak ty wyglądasz, czy ty jesteś zdrowy, jak u ciebie to wszystko, mój kolego, <laughs> mój kolego ładny. No jesteś piękny taki. Łapki masz, pokaż łapki. Ale mnie pobrudziłeś już. Nie ma to jak świeża kurza kupa. Bardzo piękny zapach, mówię wam. Pokaż łapki. No łapki. Łapki jak łapki, żółte u kochina. Nie widzę żadnych świerzbów. To bardzo dobrze, to bardzo dobrze. Pokaż, pokaż mi się jeszcze, pokaż no się jeszcze, kolego, pod pachą.
Nie masz żadnych tutaj, nie widzę żadnych pasożytów. To jest twój kurnik, fajansiku, Kaziku, albo jak tam jeszcze będziesz miał na imię, zobaczymy. Ale będziesz, ale <laughs> będziesz robił konkurencję Bolkowi. Tak, zobacz, to jest twoja grzęda. Od dzisiaj tutaj urzędujesz. Za chwilę dostaniesz jeść. Za chwilę będziesz przyjmował. Za chwilę będziesz przyjmował dziewczyny, tak jest. Właściwie wiecie co? Ja już podam im ziarno. Już podam im ziarno. Tak żeby kogucik, jak tylko kurki wyjdą z, z pudełek, żeby kogucik już miał temat, jak to się mówi, obczajony i zapraszał swoje panienki do jedzenia. Chodź, chodź. Chodź, chodź, fajansiku, chodź. Chodź, fajansiku, chodź. Zobacz. Zobacz, tutaj masz. Tutaj masz. Proszę, jedz. Natomiast razem z nim przyjechała taka kurka do mnie. Chodź, nie bój się. Chodź, nie bój się. Jak ty będziesz miała na imię, co? Jak ty będziesz miała na, na imię? Zobaczymy, zobaczymy, jak będziesz miała na imię. Pokaż nam się. Pokaż nam, pokaż nam łapki. No piękne żółte łapki są. Tak, tak. Pod skrzydełko zaglądniemy. Pod skrzydełko. Jak to u ciebie pod skrzydełkiem? Czysto? Wygląda, że tak. No idź. Idź tam do swojego kogucika. Wy się znacie. Wy się znacie. Tak, już ładnie jedzą. Zobaczcie. Już ładnie jedzą. Natomiast teraz ja chyba przejdę z tym, przejdę z tym z powrotem tutaj, żeby one tam miały, żeby one tam miały spokój. I co? Otwieramy kolejne pudełko. Tutaj powinny być cztery kurki. No ja mam nadzieję, że przetrwały transport bez żadnego szwanku. Ale to jest sklejone. O co tu chodzi? Ależ mocno jest ten karton poklejony. Mam nadzieję, że przetrwały podróż bez szwanku i że wszystkie cztery i że wszystkie cztery są w dobrej kondycji. No jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło, żeby coś było nie tak. I wyciągamy.
Zobaczcie, takie, takie kurki. Ta wygląda jak Karolina, czyli taka czarna łuskowana. A skoro wyglądasz jak Karolinka, to będziesz Karolinką. Pokaż pod skrzydełkiem Kaziowi. A jak tam łapki twoje? Pokaż, pokaż łapeczki. Pokaż. Pokaż łapeczki. No i tutaj słuchajcie, już, już łapeczki nie wyglądają, nie wyglądają tak, jak powinny wyglądać. Tutaj już coś chyba się dzieje, a więc będziemy, a więc będziemy leczyć. No i co? Wygląda to troszeczkę jakby tutaj jakiś świerzbik u tych kurek na łapkach grasował. Więc słuchajcie, zrobimy tak, bo jeśli one mają zainfekowane, jeśli one mają zainfekowane łapki, to tak z tydzień potrwa, zanim, zanim ja te łapki doprowadzę im do takiego stanu, w jakim one powinny się znajdować. A co za tym idzie? Idź tutaj. A co za tym idzie? Nie chciałbym, żeby miały kontakt z tamtymi. Tamte wyglądają mi bardzo dobrze, wyglądają mi zdrowo. Co tutaj zrobić? Słuchajcie, ja się muszę nad tym, ja się muszę nad tym zastanowić. No i słuchajcie, decyzja została podjęta bardzo szybko. Jak to się mówi, krótka piłka. Jak to dobrze jest mieć kilka niezależnych, oddzielonych od siebie wybiegów. Bo teraz wiecie, co zrobię? No, myślę, że to jest najlepsze z możliwych wyjść. Zrobię w ten sposób. Koguty, których jest już tutaj trochę mniej na wybiegu. Na dodatek, które już oswoiły się trochę z Rasputinem, no bo pamiętacie, one trafiły tutaj. Aha, tutaj przecież ma, wasze picie ma stać. Koguty trafiły na ten wybieg dlatego, że tłukły się z Rasputinem. Więc teraz koguty już są ze sobą, że tak powiem, zaprzyjaźnione, znają się. Liczę na to, że nie będą się już biły. A więc niniejszym koguty z powrotem trafią na ten wybieg. Natomiast do tamtego kurnika i na tamten wybieg trafią fajans ze swoją porcelanową, czarno-porcelanową kurką.
Bo tak jak mówiłem, nie chcę, aby miały styczność z kurkami, u których zaobserwowałem świerzbowca. Od jutra w takim razie ruszamy z tematem, zrusz-, ruszamy z serią jak wyleczyć świerzbowca u kur. <clears throat> A dzisiaj muszę, a dzisiaj muszę yy, zachęcić kogutki do powrotu na wybieg Bolka. Tak, to jest pierwsze, co muszę zrobić. To jest pierwsze, co muszę zrobić. Muszę wygonić stąd koguty i zapędzić ich je na tamten wybieg, a tutaj przyjdzie fajans ze swoją, ze swoją koleżanką. Są naprawdę kochane i łagodne kurki. A po szybkiej analizie sytuacji jednak podjąłem decyzję, że będą chodziły sobie tam na tamtym wybiegu i mieszkały w kurniczku, w którym do tej pory były koguty. A to z uwagi na to, że kurka jak będzie chciała znieść jajeczko, to wejdzie sobie do kurniczka, a gdyby były zamknięte na tamtym wybiegu, to nie mogłyby swobodnie wchodzić do kurnika, wychodzić. Więc będziecie, będziecie tutaj, będziecie tutaj przez kilka dni. Ja was będę obserwował. <laughs> Ładny jesteś, ładny jesteś kogucik, bardzo ładny. Idź, rządź się. A ty jesteś śliczna kurka. No, o jak leci, jak leci. No i jak ty będziesz miała na imię? Trzeba będzie pomyśleć, jak ciebie nazwać. No idź. Tutaj macie jedzenie, picie. O, idzie, idzie Bolek. Chyba zobaczył, chyba zobaczył fajansa. Bolku, to jest fajans, fajansie. To jest Bolek. Bolek tutaj rządzi. Także nie podskakuj do niego, bo on jest większy od ciebie. A ja teraz, słuchajcie, idę, idę do tunelu foliowego, rozpakować do końca kurki, pokazać wam, jak wyglądają. No i co? Zaczynamy. Zaczynamy, tak jak powiedziałem, serię jak wyleczyć świerzbowca u kur. No dobrze. Spróbujmy raz jeszcze. Spróbujmy, spróbujmy raz jeszcze. Tą kurkę już wam pokazywałem. Tą kurkę już wam pokazywałem. Ona ma taki kolor siwy, gołębi taki. Yy, właściwie chyba takie kurki nazywa się, określa się kolorem niebieskim. Idź. Zobaczcie, jaka ona jest ładna. Jak ona się będzie nazywała. Rzucajcie propozycje na, w komentarzach, piszcie dla każdej kurki propozycję yy, jakiegoś, jakieś fajne imię dla każdej kurki. Jeśli uznam, że mnie również się podoba, Tak, jedna z nich, tą też już widzieliście, yy, taka czarna łuskowana, Karolina. Karolina, ale są jeszcze, jeszcze dwie. Jest, ależ wy jesteście szybkie. Jest taka czarna, połyskująca z zielonym, zielonym yy, połyskiem, lekko brązowo przypalo, przypaloną szyją. Idź. I ostatnia takiego koloru, jak to się mówi, pszeniczny. Jak u ciebie wygląda sytuacja, moja droga, jeśli chodzi o łapki? No nie ma tragedii. Nie ma tragedii, słuchajcie, u nich, jeśli chodzi o tego, jeśli chodzi o tego świerzbowca. Bo na przykład, bo na przykład, jak y, pamiętam, jak kupiłem Bolka, to miał bardzo, bardzo mocno za, zaatakowane świerzbowcem swoje łapki. Może ja wyjmę kamerkę, tak aby lepiej pokazać kurki. Bolek na początku, jak wiecie, na początku mojej hodowli Bolek był jednym z pierwszych ptaków, które się tutaj pojawiły u mnie. No bo pierwszy był yy, Feniks Stasiu, a drugi był Bolek ze swoją kurką Zuzią, której niestety nie ma już tutaj u mnie. I one miały, Bolek i Zuzia miały bardzo mocno zainfekowane łapki świerzbowcem. Myślę, że w, w tydzień udało mi się wyleczyć je, także y, jeśli wasze kurki mają świerzbowca, to nie załamujcie rąk, to da się zrobić. Oczywiście wymaga to trochę pracy, trochę zaangażowania z waszej strony, ale da się zrobić. O, jak proszę, jak, jak ładnie poleciałaś, Karolina. Kurki za chwilę znajdą sobie tutaj pożywienie, znajdą sobie wodę. Ja już yy, chcę się stąd ulotnić, tak żeby im nie przeszkadzać. A w tym odcinku, w sumie takim niezapowiedzianym, wtorkowym, to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się jutro, bo jutro środowy regularny odcinek. Więc yy, mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.